Hejka, dzisiaj nagrywam odcinek, gdzie pokażę wam wszystkie wyścigi, które dadzą dwieście pięćdziesiąt punktów dla postaci, a więc zapraszam was do oglądania. A więc w skrócie można to nazwać najbardziej opłacalne wyścigi. Pierwszym miejscem jest Moorland, więc no od razu tutaj jestem. <laughs> I słuchajcie, najbardziej opłacalne wyścigi to są te z roletą. Dają one dwieście pięćdziesiąt punktów dla postaci obydwa, więc śmiało można robić. Ale oczywiście, gdy się zrobi wszystkie tutaj, no to też to da strasznie dużo, a te wyścigi nie są zbyt szy-, zbyt długie, zbyt szybkie. Właśnie dość szybko się je robi, a więc naprawdę opłaca się tutaj trenować konia. Więc zawsze gdy trenuję, pierwsze co jadę tutaj. Kolejne najbardziej opłacalne wyścigi są w Forcie Pinta. I nie mówię tutaj o tym z Dorikiem, bo ma ono tylko sto osiemdziesiąt pięć punktów dla konia, chociaż to też nie jest tak źle. A mówię tutaj dokładnie o wyścigu z Sindrą, który również daje nam dwieście pięćdziesiąt po-, punktów dla postaci, jak i mówię o, y, tym na plaży Fortu Pinta, bo też daje dwieście pięćdziesiąt punktów dla postaci, bo w sumie tutaj o, o to chodzi w tym filmiku, w tym odcinku, <laughs> o te punkty właśnie. I tak jak wam mówiłam, daje on dwieście pięćdziesiąt punktów dla postaci. I jest on całkiem krótki, więc naprawdę się opłaca. Chociaż czasem są takie zakręty, że się gubię nawet po tym, jak robię go setny raz. Kolejnym miejscem, gdzie jest najbardziej opłacalny wyścig, to Farma Steve'a. Tutaj tylko jeden wyścig za dwieście pięćdziesiąt punktów dla konia, ale tam troszeczkę dalej przy wybiegu, znaczy przy, tak chyba wybiegu to się mówi, y, są dwa wyścigi, które dają sto pięćdziesiąt punktów dla konia i są one całkiem krótkie, więc możesz w bardzo szybkim czasie, y, zrobić te wyścigi, a za te dwa dostaniesz już trzysta, więc te też polecam. Kolejnym wyścigiem, który da dwieście pięćdziesiąt punktów dla postaci, jest wyścig w biegu Marleya. E, oczywiście reszta też daje bardzo dużo. Znaczy, no dobra. sto dwadzieścia pięć to nie jest tak dużo, ale sto pięćdziesiąt, znaczy dwieście, dwieście i kółeczko, widziałam sto pięćdziesiąt, dwieście to już jest więcej. E, myślę, że jak zrobi się te wszystkie trzy, to da to bardzo dużo punktów. No naprawdę bardzo dużo, polecam. <laughs> E, a te wyścigi nie są takie długie, więc naprawdę warto je zrobić. Ale no tutaj oczywiście skupiamy się najbardziej na tym za dwieście pięćdziesiąt.
Kolejnym najbardziej opłacalnym wyścigiem jest ten za dwieście pięćdziesiąt, czyli trening codzienny tor dwa zero. Jest on za dwieście pięćdziesiąt punktów, reszta jest za dwieście, znaczy jedno jest za dwieście, drugie za sto pięćdziesiąt, jeśli się nie mylę. I y, są też one, też są krótkie. A więc ym, myślę, że też możecie to zrobić, bo im więcej punktów dla konia, tym szybciej go wytrenujecie. Więc no, uznajmy to za motto. <laughs> Więc myślę, że te ide też możecie zrobić przy okazji, gdy tu jesteście. Kolejnym wyścigiem, który jest bardzo opłacalny, plus można go zrobić bez przerwy, jest wyścig Paulin, tor wyścigowy na dworzu. Na dworze, przepraszam. <laughs> Daje on dwieście pięćdziesiąt punktów dla postaci, no tak jak każdy. Czyli jest on krótki, tak średnio, chociaż ja w sumie jeżdżę, no, także nie będę zostawiać komentarza na ten temat, e, więc często coś, w coś wpadam, ale no nie jest to najkrótszy tor, jaki w życiu widziałam. Ale plus też jest taki, że można go robić bez przerwy, jakby cały czas i on się nie skończy. W sensie, że no, to jest fioletowy wykrzyknik. A więc mm, możecie po prostu cały czas robić ten wyścig i tak wbijecie poziom konia wyższy, nawet może do dziesiątego, jak się postaracie. Uważam to za trochę głupotę, że takie coś S S O dodało. No niby super, bo jak skończysz wyścigi, to i tak możesz dalej trenować. Ale moim zdaniem nie super, bo jak skończysz wszystkie wyścigi, ja kiedyś skończyłam wszystkie wyścigi, gdy nie było jeszcze tych fioletowych wykrzykników, to miałam taką satysfakcję i było tak super, zrobiłam wszystko, no nie? Jest pusto. A tak to zawsze te fioletowe wykrzykniki będą i no, jakoś tak jestem średnio za tym, że S S O dodało takie coś. Oczywiście, tak jak mówiłam, nie udało mi się. <laughs> Lecimy do kolejnego. Kolejny najbardziej opłacalny wyścig jest w Stajni Złotych Liści. E, dokładnie mówię tutaj o tym oto wyścigu. Ale jak widzicie, są tutaj cztery wyścigi, które również są mega opłacalne. Znaczy no, nie są najkrótsze, szczególnie te dwa u góry. Yy, ale ten tutaj malutki jest trudny, ale krótki. Myślę, że śmiało można robić te wyścigi wszystkie. Tak jak mówiłam, im więcej punktów dla konia, tym ym, lepiej i tym szybciej wbijesz poziom. Nie pamiętam, jak to mówiłam szczerze, chociaż mówiłam to parę minut temu. <laughs> Mam sklerozę.
Jedziemy właśnie do kolejnego miejsca i myślę, że nie każdy może to mieć, bo to trzeba było robić reputację i nie chodzi tutaj o to, tak od razu mówię. Ym, o właśnie, wyścig Zielonej Doliny. Do, do tego trzeba mieć reputację skończoną i szczerze to ciężko do tego dojechać, ja też się gubiłam. A więc proszę bardzo, tutaj. No to wyścig u Morgany. Jest on dość krótki, ale dla mnie trudny. <laughs> Przyznaję się, dla mnie jest strasznie trudny. Ale no jakoś trzeba, jakoś trzeba sobie radzić. No, jakby wpadłam już w kamień, więc tak, brawo ja. Okej, mówiłam, że to jest trudny wyścig. Mówiłam. Kolejnym wyścigiem jest wyścig w Stajni Nowej Grani, dokładnie wyścig z Ginny. Dziwne, że nie jest ruda. <laughs> Ale nieważne, nieważne. Daje on oczywiście tyle, ile ma dać punktów. Jest on trudny. Przynajmniej dla mnie. Dla mnie prawie, że wszystko jest trudne. Ale szczerze, przyjemnie się go robi. Jest trudne, ale przyjemnie się robi. Strasznie krótki czas do dobiegnięcia kolejn-, do, do kolejnego... Iku, co ja gadam? Dobiegnięcia do kolejnej strzałeczki, kolejnego punktu. Taki minus, ale to ma właśnie być trudne, a nie. Kolejny wyścig jest tutaj u Minki. Zawsze myślałam, że to Mimka, nie wiem dlaczego. U Minki. A dokładnie to. Tak, to przestrzeliłam. Znaczy wiedziałam, że coś tam, ale no. Jest to dla mnie trudne bardzo, w ogóle nie lubię tych wyścigów u Minki. Minki, jejku. Ale no cóż, jak trzeba, to trzeba. I słuchajcie, ym, jest to znowu wyścig, który można robić cały czas. W sensie, że yy, znowu jest fioletowy wykrzyknik. A więc w sumie możecie też cały czas na tym wbić poziom konia. Ja kiedyś tak wbiłam do piątego, bo później już mi się nie chciało cały czas jeździć tego samego. I tak cały czas źle mi wychodziło, bo cały czas w coś wpadałam. A więc to koniec wszystkich wyścigów za dwieście pięćdziesiąt punktów. Mam nadzieję, że o żadnym nie zapomniałam. Jeśli o jakimkolwiek zapomniałam, napiszcie mi w komentarzach. Ale to nie koniec tego odcinka, słuchajcie, bo mamy tutaj jeszcze kolejne opłacalne rzeczy. Słuchajcie, zostawiam na razie tam Josha, który mi pomógł wbić dwudziesty czwarty level. I słuchajcie, tutaj mamy króweczkę, która nam da trzysta punktów dla postaci. I możemy ją tak y, zawlec do tej baby Mary.
którą Wam pokażę za chwilę. Za chwilę Wam ją pokażę, bo ktoś może nie wiedzieć, bo to nie jest dziwne. Czy tylko u mnie to nie jest oznaczone na mapie? Kiedyś było, no ale nieważne. Jedziemy sobie do Mary i tam bardziej w, zawsze znajduję w tym, w sadzie te, zwierzę, te zwierzaczki, które bardzo się opłacają, bo niektóre w ogóle jadą za nami, więc wystarczy po prostu po, po pobiec. <laughs> A więc, no, to się bardzo opłaca. No, krowo! Krowo, czemu ty się mnie nie słuchasz? No, idź tam, idź tam. Nie. Tak, to jest tutaj, słuchajcie. Jej, tak? No i proszę bardzo, mamy tutaj u Mary. Co nam da trzysta punktów dla konia. Więcej oczywiście zwierzaczek można znaleźć tam w lesie, w tych, o, w ogóle wokół Rancza Starshine. I kolejne, bardzo opłacalne, co się opłaca jeszcze bardziej niż za dwieście pięćdziesiąt. Ym, są to te wyścigi przy tej tablicy, bo wszystkie y, solo dadzą czterysta, a wyzwania też dadzą czterysta. Ale czasami jest taki problem, że nie da się kliknąć tego, jak się na przykład zrobi wszystkie solo, chce się zrobić wyzwania, to nie da się kliknąć tego oto. Nie wiem dlaczego, ale te, te wyścigi wspólnie dadzą nam osiemset punktów dla konia. Więc wow. Ewentualnie siedemset, bo zależy, czy działa, czy nie działa ten jeden wyścig. A więc no, taka ciekawostka. I jeszcze jako taką ciekawostkę Wam powiem, że jeżeli ktoś ma jazdę duszy, no to to też bardzo polecam robić, bo to też daje punkty dla konia, a szczególnie misje. W ogóle jak robicie jazdę duszy, to róbcie najpierw misję, a później treningi, bo misje dadzą więcej. A więc zaczynajcie od misji i to y, pierwsza misja da sześćset punktów dla konia, a druga chyba trzysta albo dwieście, więc wow. A więc to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Na pewno będzie dłuższy niż ostatnia aktualizacja, chociaż nie wiem, bo dużo tu do montażu. <laughs> Mam nadzieję, że Wam się odcineczek podobał. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!